W polskich lasach rośnie ponad 3000 gatunków grzybów i tylko 200 z nich jest trujących, ale w tej grupie kryje się kilka, które potrafią zabić już po jednym posiłku. Oto one, 7 śmiertelnych grzechów grzybiarza, ich wygląd, objawy zatrucia i 4 różne sposoby, w jakie zabijają. Zacznijmy od tego, którego wszyscy znamy, a przynajmniej powinniśmy znać. Na miejscu pierwszym muchomor zielonawy zwany sromotnikowym. Najgroźniejszy grzyb w Europie. Już pół kapelusza może być dawką śmiertelną. Wygląd. Kapelusz oliwkowo-zielonkawy, gładki i lśniący, osiągający do 15 cm średnicy. Blaszki pozostają śnieżno-białe przez cały okres wzrostu. Trzon jest smukły, biały, z wyraźnym pierścieniem i charakterystyczną pochwą u nasady, przypominającą biały woreczek. Mechanizm zatrucia. Muchomor zielonawy zawiera amatoksyny, niezwykle stabilne trucizny odporne na gotowanie, smażenie czy suszenie. Po wchłonięciu w jelitach trafiają do krwiobiegu i wątroby, gdzie blokują polimerazę RNA2, enzym niezbędny do produkcji białek w każdej komórce. Bez białek komórki obumierają, a najbardziej cierpią narządy o największym metabolizmie – wątroba i nerki. Dodatkowo amatoksyny wracają do wątroby poprzez krążenie jelitowo-wątrobowe, co działa jak recyrkulacja trucizny i jeszcze przyspiesza niszczenie narządu. To sprawia, że zatrucie rozwija się powoli, ale nieubłaganie, prowadząc do śmierci, jeśli w porę nie zostanie wdrożone specjalistyczne leczenie. Objawy zatrucia. Pierwsze symptomy, silne bóle brzucha, wymioty i wodnista biegunka pojawiają się dopiero po 8 do 24 godzin. Potem następuje zdradliwa faza krótkiej poprawy, w trakcie której rozwija się już ostra niewydolność wątroby i nerek. Możliwe pomyłki. Czasem mylony z gołąbkiem zielonawym, który również ma zielonkawy kapelusz, ale jego miąższ jest kruchy jak kreda, a grzyb nie ma ani pierścienia, ani pochwy u nasady. W praktyce śmiertelne pomyłki dotyczą głównie młodych muchomorów mylonych z gąską zielonką, szczególnie ze względu na zbliżony kolor kapelusza. Gąska ma jednak żółtawe blaszki i zupełny brak pochwy, a jej zapach jest mączny, nie słodkawy jak u muchomora. U muchomora zielonawego blaszki pozostają śnieżno-białe, a biały woreczek u nasady trzonu to cecha, która nie występuje u żadnego polskiego jadalnego grzyba. Na miejscu drugim muchomor jadowity. Śnieżno-biały grzyb zwany na zachodzie niszczycielskim aniołem, bo wygląda czysto i niewinnie, ale kryje w sobie śmiertelną truciznę. Wygląd. Muchomor jadowity ma biały, jedwabisty kapelusz, gęste śnieżne blaszki i smukły trzon, zakończony pierścieniem oraz pochwą u nasady. W młodym stadium przypomina pieczarkę, ale pozostaje śnieżno-biały, jego blaszki nigdy nie różowieją ani nie ciemnieją.
Mechanizm zatrucia. Zawiera amatoksyny, czyli tę samą truciznę co muchomor zielonawy. Ich działanie jest identyczne, blokuje syntezę białek w komórkach, prowadząc do nieodwracalnego uszkodzenia wątroby i nerek. Objawy zatrucia. Pojawiają się po kilkunastu godzinach w postaci nudności, bólów brzucha, wymiotów i biegunki. Następnie następuje krótka poprawa, po której rozwija się ostra niewydolność wątroby i nerek. Jak nie pomylić? Najczęściej mylony jest z młodymi pieczarkami, które w początkowej fazie również są całkowicie białe. Różnica jest jednak zasadnicza, pieczarki nie mają pochwy u nasady trzonu, a ich blaszki szybko różowieją i brązowieją, podczas gdy u muchomora jadowitego pozostają zawsze śnieżno-białe. Bywa także brany za jasne formy czubajki kani, ale te są zdecydowanie większe i mają charakterystyczny, ruchomy pierścień na trzonie. Niekiedy bywa też mylony z młodymi gołąbkami, które po przełamaniu kruszą się jak kreda, w odróżnieniu od elastycznego miąższu muchomora. Na miejscu trzecim czubajeczka brązowo-czerwonawa. Niepozorny mały krewniak kani kryje w sobie tę samą truciznę co muchomor sromotnikowy. Wystarczy kilka owocników, by doprowadzić do śmiertelnego zatrucia. Wygląd. Kapelusz drobny, zwykle nie większy niż 5 cm, pokryty brązowymi łuseczkami na jaśniejszym tle. Blaszki są białe i gęste, a trzon cienki, smukły, biały, często z niewielkim pierścieniem. Grzyb wygląda delikatnie i łatwo wtopiłby się w zbiór innych niegroźnych czubajek. Mechanizm zatrucia. Podobnie jak sromotnikowy i muchomory śmiertelne, czubajeczka zawiera amatoksyny. Substancje nie są neutralizowane przez obróbkę termiczną i blokują syntezę białek w komórkach, co prowadzi do ostrej niewydolności wątroby i nerek. Objawy zatrucia. Po kilkunastu godzinach występują ostre dolegliwości żołądkowo-jelitowe, następnie krótka poprawa, a później rozwija się niewydolność wątroby i nerek. Możliwe pomyłki. Najczęściej mylona z czubajką kanią, popularnym i dużym grzybem jadalnym. Różnice są jednak wyraźne. Czubajeczka ma kapelusz zwykle tylko do 5 cm szerokości, podczas gdy u kani osiąga on nawet 20 i więcej centymetrów. Pierścień u kani jest duży i ruchomy, natomiast u czubajeczki drobny i delikatny. Na miejscu czwartym hełmówka jadowita. Niepozorny mały grzybek rosnący na drewnie, ale prawdziwą naturę tego grzyba odsłania jej angielska nazwa – pogrzebowy dzwonek. Wygląd. Kapelusz mały, brązowy, higrofaniczny, czyli zmienia barwę zależnie od wilgotności, często jaśniejszy w środku i ciemniejszy na brzegu. Trzon cienki, jasnobrązowy z niewielkim pierścieniem, który bywa jednak słabo widoczny lub szybko zanika.
Owocniki rosną zazwyczaj w małych kępkach na spróchniałym drewnie, często na pniach i gałęziach. Mechanizm zatrucia. Hełmówka zawiera amatoksyny, tak jak w dotąd wymienionych tu grzybach. Po wchłonięciu niszczą komórki, wątroby i nerki, blokując syntezę białek, prowadząc do niewydolności wielonarządowej. Objawy zatrucia pojawiają się po kilkunastu godzinach w postaci silnych wymiotów, biegunki i odwodnienia. Następnie następuje faza niby poprawy, podczas której tak naprawdę trwa już destrukcja wątroby i nerek. Możliwe pomyłki. Najczęściej bywa mylona z opieńką miodową, grzybem jadalnym rosnącym także na pniach. Na szczęście opieńki są wyraźnie większe i tworzą duże, liczne kępy, podczas gdy hełmówka jest drobna i mniej okazała.
Poza tym my najczęściej zbieramy tak naprawdę opieńki ciemne, które są trudniejsze do pomylenia z trującą hełmówką. Na miejscu piątym zasłonak rudy i pokrewne mu trujące zasłonaki. Cichy zabójca. Pierwsze objawy mogą przyjść dopiero po 2 tygodniach, gdy na ratunek jest już za późno. Wygląd. Zasłonak rudy ma kapelusz ceglasto-rudy lub brunatny, początkowo wypukły, potem spłaszczony. Blaszki są początkowo żółto-brązowe, z wiekiem ciemnieją. Trzon masywny o barwie zbliżonej do kapelusza. U młodych owocników widoczne są resztki pajęczynowatej zasnówki, łączącej brzeg kapelusza z trzonem, stąd nazwa zasłonak. Inne gatunki trujących zasłonaków wyglądają podobnie i często mają barwy rdzawo-brunatne. Mechanizm zatrucia. Zasłonaki zawierają orelaninę, wyjątkowo zdradliwą truciznę. W przeciwieństwie do amatoksyn działa powoli. Pierwsze objawy mogą występować dopiero po 2 do nawet kilkunastu dni. Orelanina uszkadza komórki nerek, powodując stopniową niewydolność tego narządu. Problem polega na tym, że gdy chory poczuje pierwsze symptomy, znaczna część nerek jest już nieodwracalnie zniszczona. W wielu przypadkach jedynym ratunkiem pozostaje dializoterapia lub przeszczep nerki. Objawy zatrucia. Po kilku dniach do nawet 2 tygodni pojawiają się objawy takie jak silne pragnienie, suchość w ustach, bóle mięśni i stawów, a następnie niewydolność nerek z całkowitym zatrzymaniem moczu. Możliwe pomyłki. Na szczęście, jak widać, raczej trudno pomylić zasłonaka rudego z popularnymi grzybami jadalnymi, nawet skórką czy mleczajem rydzem. Podszyć się jednak może pod opieńkę o podobnym kolorze, ale ta rośnie w kępach i na pniach i ma pierścień na trzonie, którego zasłonak nie posiada.
Na miejscu szóstym piestrzenica kasztanowata. Szokujące, że w Finlandii wciąż po gotowaniu bywa jedzona, choć zawiera toksynę znaną z paliw rakietowych.
Wygląd. Kapelusz nieregularny, silnie pofałdowany, wygląda jak pofałdowany ludzki mózg. Bywa kasztanowata lub czerwono-brązowa. Trzon jaśniejszy, nieregularny, często spłaszczony. Grzyb pojawia się wiosną, zwykle na piaszczystych glebach, często w borach sosnowych. Mechanizm zatrucia. Zawiera gyromitrynę, która w organizmie rozkłada się do monometylohydrazyny, trucizny uszkadzającej wątrobę, nerki i układ nerwowy, a dodatkowo powodującej rozpad czerwonych krwinek. Dawniej próbowano obniżać toksyczność przez gotowanie i wylewanie wody, ale nigdy nie usuwa to trucizny całkowicie. Co gorsza, gyromitryna częściowo ulatnia się podczas gotowania i jej opary same w sobie mogą być szkodliwe, prowadząc do bólów głowy, nudności czy zawrotów. Objawy zatrucia. Pojawiają się zwykle po kilku godzinach: nudności, wymioty, bóle brzucha i zawroty głowy. W ciężkich zatruciach rozwija się uszkodzenie wątroby, rozpad czerwonych krwinek, czyli tzw. hemoliza i drgawki. Możliwe pomyłki. Największe zagrożenie stanowi podobieństwo do smardzów, cenionych w pełni jadalnych grzybów. Smardze mają jednak regularne, komórkowate, plasterkowate kapelusze, podczas gdy piestrzenica wygląda jak chaotycznie pofałdowany mózg. Na miejscu siódmym lejkówka jadowita. Drobny biały grzyb z trawnika wygląda zupełnie niegroźnie, a jednak kryje truciznę mogącą zatrzymać oddech. Wygląd. Lejkówka jadowita to drobny, biały lub szarawy grzyb o kapeluszu w kształcie lejka i średnicy zaledwie 2 do 4 cm. Ma cienki, delikatny trzon i białe, gęste blaszki. Występuje masowo, często w charakterystycznych czarcich kręgach, na trawnikach, polach i pastwiskach. Mechanizm zatrucia. Lejkówka jadowita zawiera muskarynę, silnie działającą truciznę, która pobudza układ nerwowy przywspółczuły. Co ciekawe, to właśnie od muskaryny pochodzi łacińska nazwa muchomora czerwonego, Amanita muscaria, ale sam muchomor czerwony ma jej tylko śladowe ilości w porównaniu z lejkówką. Muskaryna powoduje nadmierną aktywację receptorów cholinergicznych, co prowadzi do gwałtownego spadku ciśnienia krwi i porażenia układu oddechowego. Zgony są rzadkie przy szybkiej pomocy medycznej, ale u dzieci i osób starszych ryzyko ciężkiego przebiegu jest wysokie. Objawy zatrucia. Pojawiają się szybko, nawet po kilkudziesięciu minutach. To obfite ślinienie, łzawienie, pocenie się, zwężenie źrenic, bóle brzucha, wymioty i biegunka. W ciężkich przypadkach dochodzi do zaburzeń rytmu serca, duszności, a w skrajnych przypadkach nawet śmierci z powodu niewydolności oddechowej.
To były najgroźniejsze śmiertelnie trujące grzyby Polski. 7 gatunków, które moim zdaniem każdy grzybiarz powinien poznać. Ale pamiętaj, to nie jest pełna lista. W polskich lasach rośnie wiele innych grzybów mogących wywołać ciężkie zatrucia, które w indywidualnych wypadkach też mogą prowadzić do śmierci. Dlatego nigdy nie zbieraj grzybów, których nie jesteś absolutnie pewien. I uwaga, lekarze zdradzają, że tak naprawdę ofiarami śmiertelnych zatruć padają najczęściej bardzo doświadczeni grzybiarze, których zabija rutyna i chwila nieuwagi. A ja już proszę o łapkę w górę i komentarz, jeśli film był pożyteczny i potrzebny. Życzę bezpiecznego i smacznego grzybobrania.